No hej wszystkim, a dzisiaj mamy ciapę na polu, bo my w Krakowie mówimy na polu. Yy, a w dzisiejszym filmie trochę sobie porozmawiamy o szczepionkach, bo zaraz muszę gdzieś zadzwonić na chwilę. Uuu. E, więc tak, ja się nie zaszczepię, a ty? Taki jest tytuł tego filmu. Czekajcie, przejdę sobie na drugą stronę tylko. E, dlatego, że każda świadoma i przebudzona osoba wie, że szczepionki są szkodliwe. Mogą po kilku latach powodować różne choroby, po kilkunastu nawet. Nie wiadomo, co tam w nich jest, także ja się nie zaszczepię um, i będę walczyć. Na razie obserwuję sytuację, nie panikuję. Czas pokaże, co dalej będzie, ale już robią propagandę szczepionkową, bo już widziałam, coś tam widziałam, że już robią propagandę i będą chcieli segregować ludzi. No ale tak jak mówię, jestem obserwatorem, zobaczymy. Czas pokaże, co będzie. Cały czas się jednoczymy. Się teraz skupiam na sobie, ale tylko chciałam w tym filmiku kilka słów na ten temat powiedzieć. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Hej, pozdrawiam was z mroźnego Krakowa. Pa, pa.